Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. 11 stycznia mamy nów w Koziorożcu. Zapraszam Was bardzo serdecznie do rytuału w tym nowiu. Dane znajdziecie w komentarzu pod filmem, jak się zapisać na ten nów. A co będziemy afirmować? Ano, będziemy afirmować powrót do naszej własnej mocy. Ponieważ energia koziorożca jest energią wytrwałości, dążenia do sukcesu. To jest tak wspaniała energia, która pokonuje przeszkody, która z kłód rzucanych jej pod nogi podnosi je i buduje drabinę do sukcesu. Kto jak kto, ale koziorożec naprawdę doskonale wie, jak być wytrwałym, konsekwentnym i jak właśnie w alchemiczny sposób pozorne przeszkody przemienić w możliwości. Także zapraszam wszystkich, którzy chcą poczuć w sobie moc i sprawczość. Kochani, dlaczego rytuały w moim czuciu są dobre? Dlatego, że to jest grupowe spotkanie, podczas którego łączymy naszą moc i wysyłamy ją do wszechświata. Im jest nas więcej, tym jest lepiej, ponieważ osiągamy wtedy większe stężenie naszej energii. Zapraszam Was, kochani. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. <laughs> No i do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa.